Lars von Trier, autor Dogville, Królestwa, Melancholii czy Antychrysta. Nie można mu odmówić tego, że jest jednym z bardziej uznanych, kultowych reżyserów. Tworzy kino autorskie, ciężko wrzucić go do jednej kategorii z innymi twórcami, których filmy zazwyczaj możemy oglądać w, w kinach. Mimo tego ten film mógłby śmiało wejść do grona najlepszych horrorów wszechczasów. The House That Jack Built. Hej hejterzy, nie lubicie jak w filmach się dużo gada, albo jak nie ściele się trup na prawo i lewo non-stop? To nie jest film dla was. The House That Jack Built nie jest typowym kinem rozrywkowym, jest to zdecydowanie kino autorskie. Są w nim dłużyzny, jest dużo gadania, trzeba się dużo domyślać. I to jest w nim fajne. The House That Jack Built opowiada historię Jacka, architekta, który nie odnosi w życiu zawodowym ani prywatnym za bardzo sukcesów. Tak się też składa, że Jack oprócz nie za dobrym architektem jest też bardzo dobrym seryjnym mordercą. Natomiast to jest film von Triera, więc nie może być zbyt prosto. Film prowadzony jest narracją. Narracja ta jest rozmową Jacka z Wirgiliuszem, antycznym rzymskim poetą. I Wirgiliusz przeprowadza Jacka przez poszczególne kręgi piekła Dantego Alighieri. Każdy kolejny krąg to jakaś osoba, którą Jack zabił. I przechodząc przez te kręgi piekła i przez te wszystkie sceny zabójstw, Wirgiliusz z Jackiem poruszają wiele filozoficznych i psychologicznych tematów społecznych. No, to tyle, jeśli chodzi o kino rozrywkowe. W fascynujący sposób napisany jest ten dialog Wirgiliusza z Jackiem. Jest to rozmowa dwóch filozofów. Dwóch osób, które mają bardzo unikatowe spojrzenie na życie i śmierć oraz na społeczeństwo, w których to życie i śmierć są osadzone, które się nie zgadzają zazwyczaj, ale czasem się zgadzają. I ten ich dialog tych różnych poglądów na poszczególne aspekty tego, kim jest Jack, dlaczego jest tym, kim jest, co zrobił, czego nie zrobił, a powinien był zrobić, te ich różne poglądy y, przejawiające się w tym y, dialogu naprawdę ciekawie się słucha, są dobrze napisane i fenomenalnie zagrane. Poszczególne historie, które są opowiadane w kręgach piekła, też są bardzo dobrze wyreżyserowane, bardzo dobrze zagrane. Klimat tego filmu jest, nie jestem pewny, czy typowo trierowski, może nie jest aż tak abstrakcyjny, jak był w Melancholii czy Antychryście, ale sam fakt, że narrację prowadzi antyczny filozof i seryjny morderca współczesny i mają ten dialog w drodze do środka piekła, powoduje, że jakiegoś poziomu abstrakcji należy się tu spodziewać. I, i co ciekawe, oczywiście te ich rozmowy można uznać za jakieś dłużyzny, chociaż one w większości odbywają się pomiędzy scenami, bo to jest tak, że Jack opowiada o jakimś morderstwie, które popełnił, opowiada o szczegółach, o, o motywacji swojej, co się działo po drodze i później po danej scenie ma z Wirgiliuszem krótki dialog. One są naprawdę krótkie i często są przeplatane zdjęciami, ujęciami, czy w ogóle rzeczami niezwiązanymi z tymi scenami, które widzieliśmy wcześniej, ale wnoszą dużo do zrozumienia postaci i kolejnych scen z życia Jacka. Jedna z najlepszych scen w filmie, moim zdaniem, ta, ta scena, która najbardziej chyba mi się podobała, to scena, która dzieje się w, chyba w drugim zabójstwie, która polega na tym, że Jack czyści miejsce zbrodni. I ponieważ jego umysł socjopatyczny jest takim umysłem, który jest pedantem ekstremalnym, nie jest w stanie go swoim zdaniem wystarczająco dobrze wyczyścić. I co chwilę wraca na to miejsce zbrodni, żeby je jeszcze trochę poczyścić, jeszcze bardziej, jeszcze tu, jeszcze tam. Jest to scena, która dla jednych może się wydawać totalnie długa i bez sensu, ale jeśli patrzy się na to nie z punktu widzenia akcji i tego, co się dzieje, tylko z punktu widzenia zrozumienia postaci i jej psychologicznych aspektów, jest to fenomenalna scena. Przestraszna i przezabawna jednocześnie. Film ma też relatywnie dużo goru. Jest kilka scen, które są naprawdę e, no, wykraczają poza jakieś pojmowanie tam thrillera, czy delikatnego, e, czy jakiegoś tam zwykłego horroru. Naprawdę jest konkretnie. A dla tych, którzy szczególnie lubią gore, to mm, polecam obejrzeć film do końca. I chociaż film sam z siebie nie traktuje tego goru jako e, głównej, głównej formy jakiegoś tam szokowania, ponieważ zachowania Jacka, to jak on traktuje niektóre z tych osób, które zabija, czy z którymi w ogóle wchodzi w jakieś interakcje, często jest dużo ciekawsze niż jakiekolwiek już same sceny y, zabójstw, czy właśnie ten gore. Y, Niemniej von Trier wrzucił do tego filmu taką dawkę goru, której ja osobiście się nie spodziewałem, która bardzo dobrze napędzała fabułę i dała mi takie e, poczucie po obejrzeniu tego filmu, że była to fenomenalnie dobrze skomponowana mieszanka hardkorowego horroru z kryminałem psychologicznym, dramatem. Mhm. Więc muszę chyba powiedzieć, że plusy tego filmu mogą być jednocześnie jego minusami. Nawet jeśli te rozmowy Wirgiliusza i Jacka nie były specjalnie długie, to czasem przyjmowały faktycznie taki klimat niemalże akademickiej dysputy. I ten klimat trzeba poczuć albo trzeba umieć w niego wbić na czas tych dialogów, bo inaczej nawet nie czas trwania tych dialogów nas jakoś zmęczy, co forma ich podania. Ale bez obaw, bo po każdym dialogu wracamy do sceny z Mattem Dillonem. A Matt Dillon w tym filmie jest perfekcyjny. Właśnie skumałem, że mam chyba takie okulary jak on w tym filmie. Jack nie jest takim typowym seryjnym mordercą, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni po Dahmerach, Bundych i takich innych. Jego wyrachowanie, brak emocji, wyparcie niektórych rzeczy, ale pełna świadomość niemalże wszystkiego, co on sobą reprezentuje, powodują, że czasem sprawia wrażenie profesjonalisty albo kogoś, kto lepiej niż inni zrozumiał właśnie życie i śmierć. Stąd jego dialog z filozofem antycznym e, trzyma poziom. Oni są równymi zawodnikami w tym e, dialogu, chociaż e, drastycznie innymi osobami, które momentami się całkowicie ze sobą nie zgadzają. Ich dyskurs jest mimo wszystko chyba najciekawszym elementem tego filmu. Jest to unikatowy sposób na analizę postaci, na przybliżenie jej widzowi w taki sposób, że nie mamy poczucia potrzeby e, identyfikowania się z tą postacią, kibicowania jej czy empatyzowania z nią w jakiś sposób, ale mamy chęć, potrzebę wręcz poznania jej coraz głębiej, zrozumienia jej coraz lepiej. Trochę czujemy się jak na terapii, kiedy jesteśmy obserwatorem coraz bardziej ciekawego podmiotu. I tak z każdą sceną, mimo wszystko, że może nie do końca, ale w pewnym sensie wiemy, do czego każda scena de facto prowadzi, to jesteśmy bardzo ciekawi, czego nowego dowiemy się o, o, o Jacku i za każdym razem odsłaniany jest przed nami kawałek kurtyny do momentu, kiedy w finale, e, no nie będę zdradzał, co jest w finale. The House That Jack Built stoi dla mnie na jednej półce z Mother Aronofsky'ego i Men Garlanda. Wszystkie trzy, moim zdaniem, wybitne filmy, bardzo autorskie, bardzo nietypowe, nie mainstreamowe i zdecydowanie nierozrywkowe, więc nie jest to kino dla wszystkich. Natomiast jest to ten rzadki przypadek w dziedzinie horroru, która zasadniczo jest traktowana jako kino mało ambitne i rozrywkowe, stąd horrory rzadko załapują się na jakieś ważniejsze nagrody typu Oscary, to The House That Jack Built jest dobrym przykładem, że w dziedzinie horroru można zrobić bardzo ambitny, głęboki, poważny film. I zastanawiałem się, jaką ocenę dać temu filmowi, bo naprawdę bardzo mi się podobał, ale z drugiej strony nie był chyba aż tak wybitny, moim zdaniem, jak Men czy Mother. Dlatego może z małą nutką smutku daję mu chyba mimo wszystko trochę zaniżone osiem na dziesięć. Zawsze jestem ciekaw, jak ludzie odbierają te filmy. One są bardzo polaryzujące. Film obiektywnie naprawdę dobry, zresztą bardzo dobrze przyjęty przez krytyków, ale jednocześnie niedopasowany do takiego, nazwijmy to, przeciętnego odbiorcy horrorów. Więc z chęcią pogadam o tym horrorze w komentarzach. Nadal tu jesteś. To miło. E, może spodoba Ci się ten film z mojego repertuaru. Jeśli tak, będę wdzięczny za suba. E, no i za komentarz oczywiście, bo e, po to założyłem ten kanał, żeby gadać o horrorach, więc mam nadzieję, że zostawisz swoją opinię na temat The House That Jack Built czy jakiegokolwiek innego filmu i pogadamy. Do zo.